Pewnego słonecznego, z pozoru najzwyklejszego na świecie poranka, w jednym z małych zielonych lasków żył sobie mały biały jeżyk. Miał on na imię Tritsus i tego dnia nie wiedział, co ma ze sobą zrobić. Był taki trochę zagubiony. Ale nagle jego oczom ukazała się dźwignia. Począł się nieco nerwowo rozglądać. Co to jest? Kto to tutaj zostawił? Jestem przecież jedynym mieszkańcem. Ale ciekawość wzięła górę, kliknął ją i usłyszał dziwny dźwięk. To był dźwięk pistonów. Otworzyły one wrota. Wszedł do tego tunelu i zobaczył dziwny blok. Siemanko, ja jestem Tritsus, mam nadzieję, że ta mała wstawka fabularna wam się podobała. E, I jak już widzieliście, mały spoiler, tam mamy tutaj tunel. Jeżeli tylko klikniemy tą oto dźwignię, rozsunie nam się mechanizm z pistonów i ukaże nam nasz piękny tunel z Lucky Blocków. E, zobaczymy, jak nam pójdzie ten challenge. Uwaga, klikamy. Pięknie, pięknie się rozsuwa. E, tutaj mamy Lucky Bloki doktora Who. E, naprawdę nigdy ich wcześniej nie widziałem. To są bardzo dziwne Lucky Bloki, mają animacje, nawet takie e, jakby pioruny, są trochę straszne i sam się już boję, e, co z nich wypadnie. E, więc jeżeli chcesz więcej wstawek i ci się podobała, to pisz w komentarzu, a jeżeli ci się spodoba filmik, to oczywiście daj w trakcie łapkę w górę, albo nawet teraz, fajnie by było. E, I dobra, zaczynamy, zaczynamy. Opsa, co nam wypadło? E, jakieś bloczki, jakieś bloczki złotka. No, zaczyna się dosyć miło. Okej, następny blok. E, mam nadzieję, że nic... Nic? <laughs> Nie no, nie miałem nadziei, że serio nic nie wypadnie, tylko że coś takiego, wiecie. E, płyta, dobra, płyta. Nic takiego hardkorowego jeszcze nie wypadło. Płyta jakaś... E, jakaś... Sonic! O, bo jestem jeżem. E, starożytna... E, starożytna szczała. E, tutaj mamy także nic, nie wiem, dziwne są te bloczki, ponieważ prawie nic z nich nie dropi. Rozkopmy, rozkopmy tą skrzynkę i zobaczmy, co z niej z kolei wypadnie. Serio? Serio? Jakieś... Nie, te, te, te bloki nie trzymają w ogóle w nap-, Oj, dobra, zobaczmy, jak ta strzała, bo ta... Wow, ta strzała jest naprawdę kozacka, jest naprawdę mocna. E, zniszczyła tego oto zombiaczka. Dobra, tutaj jakieś fajerwerki. Look up. <laughs> Oni każą mi patrzeć w górę, a przecież tutaj na szczęście, wiecie, ni-, nic się, nic się nie dzieje, ale musimy niestety rozkopać przez to Takie oto kraty. E, wiecie, chyba po tym filmiku zrobię jeszcze opening tych e, bloków doktora Who, dlatego że naprawdę, nie wiem, zdaje mi się, że jakieś dziwne itemki z nich wypadają i że mogło być e, dużo, dużo lepiej. E, no, tak więc zrobimy sobie jeszcze opening tam z dwudziestu bloczków czy coś takiego, żeby, e, żeby zobaczyć w sumie, jaka pula itemków z nich dropi, dlatego że nigdy wcześniej nie otwierałem tych, e, tych lucky bloków. To, to się przyznaję tutaj z ręką na sercu, e, że pierwszy raz w życiu je otwieram. Miałem nadzieję, że są fajne, a jak na razie to nie są jakieś najlepsze, ale też nie są złe, no to przyznaję akurat. Dobra, o matko, ale się długo to kopie. No w sumie to są więzienne kraty. Czy, czy ja mam dziwnie mikrofon? Nie, dobra, jest, jest normalnie. Okej. Wow, diaksy, Fa- fajowo, ale mam już diaksy. W sumie, wiecie co? E, mam taką sugestię. O nie, nie mogę przejść, nie mogę wrócić. O matko, dobra, mi się nie chce, a drewna żadnego nie mam niestety. No okej. Czemu nic nie dropi z tych bloków? Niech ktoś mi wytłumaczy. O! Baby Seven Doctor. No dobra, to mi niepotrzebne. Z tego nic nie dropło. Dużo pustych bloków. Eee... No dobra, czyli te bloki nie są jakieś takie hardkorowe. E, poza takimi ziomkami jak ten. E, jak ten Bobo. No dobra, ale Bob, ostrzegam cię. Ostrzegam cię, że zostaniesz zniszczony. E, no może jednak nie. O nie! Czyli jednak jesteśmy w prawdziwym potrzasku. O matko. E, dobra. No on na szczęście tam jest zamknięty, a ja mam taki plan, że skraftuję sobie w takim razie drewienka, e, dlatego że drewienka nam pozwolą po prostu, otworzą nam drogę do innych różnych itemków, e, z diaksowych na przykład, diaksowej zbroi i tak dalej, bo widzę, że mamy tutaj takiego mini bossa, e, który nam specjalnie nie pozwala, nie pozwala grać. E, no matko. Powiem wam, że to trochę stresujące, gdy ten zombiak tutaj stoi, ale dobra. Skraftujmy sobie workbencha najpierw. Jak już go będziemy mieli, to możemy sobie oczywiście skraftować coś takiego. E, jakieś sticky. E, I dobra, najważniejszy jest w sumie mieczyk. Najważniejszy jest mieczyk, tak, to potwierdzam. E, klata, zróbmy sobie klatę. Okej. E, no i stać nas jeszcze na czapkę. E, dobra, powinno, powinno starczyć, so ubierzmy się troszkę. E, nie, no całkiem fajne w sumie te bloczki, ale nie pomyślałem o najważniejszym. A dobra. Dobra, chill, spokojnie. E, możemy zrobić kilof sobie złoty. Wiem, że nie, nie jest wytrzymały, ale po co nam wytrzymały kilof właściwie? Dobra. E, dobra. Chwila, to...
O, dobra. A, już go zabiło. Kozacko. I wydropiło... Wow, wydropiło nam dokładnie to, czego nam brakowało. Teraz jesteśmy prawdziwymi kozakami. Eee, teraz nas już nic nie zatrzyma. Chyba. Chyba że kolejny taki bobo. Eee, Tritsus, it's time to upgrade. No, szczerze mówiąc, nie ogarniam, bo to jest na podstawie serialu zrobione, a ja nie oglądałem tego serialu. Okej, tutaj mamy takie coś. Tak, takie, takie coś. Jeszcze jeden bloczek. No, nie wiem, dziwne były te bloczki. Eee, niech to wybuchnie. Jerzyk zobaczył dziwną tabliczkę. Kliknij i uciekaj. Kliknął przycisk, nie zważając na żadne konsekwencje. I począł uciekać. To była jedyna droga. Na szczęście udało mu się przeżyć i wydostać z tego oto tunelu. Teraz Jerzyk znów jest wolny. Okej. Ojej! Ale mnie zrobiło. Tak, i wydostaliśmy się. Ten challenge był bardzo łatwy i w ogóle był wro-, e, wzorowany na mapce, na pewnej mapce właśnie od mojego widza, e, której jeszcze nie nagrałem, ale, ale ją z pewnością nagram niedługo. E, Lucky Block Tunnel. Ten tunel zrobiłem sam, ale jeszcze mapki od widza nie nagrałem, więc możecie się jej spo-, e, spodziewać. Jeżeli będzie dużo, naprawdę dużo fajnych łapeczek, e, to wtedy wrzucę tą mapkę po prostu szybciej. E, Okej, nie mamy żadnego mięska, zapomniałem sobie dać, ale i tak, i tak już zmieniamy, e, game mode na jeden, dlatego że trwało to bardzo krótko, nie wiem, pewnie z dwie, nie wiem ile trwa filmik, z dwie minuty, pięć minut, ale w każdym razie chcę pootwierać więcej tych bloków. E, Doktor Who, e, to się da wziąć stack, dobra. Bierzemy stack i zrobimy sobie tutaj taki opening. Mm, oj. E, zmieńmy tylko najpierw game moda na zerowego po raz kolejny. O matko, aż się ten. I okej, otwieramy. E, your game mode has been updated. Jak to był updated? E, hmm. A, bo tutaj to jest Lucky Block z takimi jakimiś, <laughs> z, z jakąś fabułą, z tego co ja widzę, z jakimiś wstawkami na czacie. E, I... O nie, killer, to jest Killer Bunny? O nie, o nie, o nie, o nie, ale to jest gigant Killer Bunny. O dobra, na szczęście się udało go zamordować, e, ale dobra, było blisko. O nie, czy to, czy to jest kolejny zły królik? Tak, to jest chyba... To jest zło wcielone! Dobra, udało się, na szczęście byłem szybszy. Mm, tutaj spada oczywiście bedrock? Czy ich powaliło? Z tym bedroczkiem? No dobra, mamy kill off, się wykopmy. Ło, jeszcze bedrocku spadającego to nie widziałem z Lucky Blocków. Mm.
Studnia. Studnia, okej, zobaczmy, co wypada z tej studni. O, no można było się spodziewać, o matko. Padliśmy, okej, ale sobie przyjdziemy szybko. E, mogłem wpisać w sumie keep inventory. Dobra, e, weźmy sobie game moda w takim razie jedynkę i przelećmy tam szybko, żeby tak, tak bardzo aż nie przedłużać odcinka. Wow, to było, to był naprawdę niezły wybuch z tego, co widzę. To nam jest potrzebne, nasza zbrojka też by się przydała. W sumie wszystkie itemki się przydadzą w miarę. E, okej, mieczyk też, mieczyk też, bo na pewno na tym się nie skończy, co teraz mieliśmy. E, dobra, Game Modzik zero, nakładamy nasze itemki. E, i, I teraz otwieramy dalej. My się nie boimy, prawda? Nie boimy się niczego. Jesteśmy, o, już Baby Tritsus, jesteśmy już takimi e, starymi wyjadaczami Lucky Blocków, że mm, timeset, że aż timeset jeden. Że się niczego nie boimy. O matko, ale się ciemno zrobiło, bo dopiero wschodzi słońce, a my jesteśmy za górą. Czemu nic nie wypada z tego? Gdzie są strzały? Tutaj jakieś takie wybuchy. O! A do, bo, dobra, bo jakiś łuk wypadł. Jakiś taki mega kozacki łuk, no ale teraz nam nie będzie potrzebny na razie. Co tutaj? Co tu się wydarzyło właśnie? E, dobra, da się stąd wyjść? E, Okej, zobaczmy, zobaczmy co... O nie, rybiki cukrowe. Zobaczmy, co, co tutaj się pojawiło. Co to za struktura w ogóle ciekawa, bo chyba, chyba jest ciekawa. Tutaj mamy jakieś rongo. Rongo, co, coś jest na tym napisane? O nie! To była pułapka na debilków. No to się niestety... <laughs> to nie świadczy o mnie dobrze. Ale myślałem, że sobie coś przeczytam, no. No ludzie, no. Dobra. Znowu lecimy, hopsamy po nasze itemki. E, dużo T N T z tego, co widzę. Dużo jakichś T N T, dużo pułapek. E, Lucky Block nie jest w sumie aż tak super, ale jeszcze bym pootwierał, bo widzę, że dopiero się rozkręca, że to nie są wszystkie struktury, jeszcze jest ich masa. E, tylko gdzie są nasze itemki? No dobra, nie ma. To mo- musimy sobie trochę itemków dać i chodźmy w bardziej świetlane, w bardziej świetlaną przyszłość, bardziej świetlane miejsce. E, Okej, weźmy sobie w takim razie e, takie, takie, dobra, gdzie są? Doktor, dobra, bierzemy sobie doktorków jeszcze parę, bo jeszcze mam ochotę sobie parę otworzyć. E, co my tutaj jeszcze powinniśmy wziąć? Diamont. Tak, oczywiście diaksowe wszystkie rzeczy, e, żeby nas chroniło chociaż w jakiejś, w jakimś małym stopniu. E, jeszcze powinienem wziąć jedzonko, ale nie, no i tak padnę pewnie za chwilę, to tam już nie będę żarł. E, okej. O kurde, Giant z łukiem. E, ale Gianty w ogóle się nie biją, bo one są za duże i nie widzą nawet, że ktoś ich bije. I macie różne w ogóle poglądy. Niektórzy mówią, że ma sto serduszek, niektórzy, że pięćdziesiąt i że golem ma tam dwieście.
Co się dzieje? Co to? Co to było? Herobrine? Eee, weźmy sobie game moda. Jak zrobić, żeby e, vision, vision, jakiś potion of invisibility, splash potion, night vision, night vision, night vision. E, dobra, weźmy sobie splasha of night vision. Nie wiem, czy to, to będzie coś e, widać wtedy, ale chcę bardziej wiedzieć, co mnie atakuje. E, Okej, weźmy sobie to. Gdzie jest ten, co nas klepał? Gdzie jest ten ziomek? O. Mamy night vision? Mamy, ale go dalej nie widzimy. O, dobra, a to był zombiak po prostu, zwykły. Chyba. No dobra, niewidzialny zombiak po prostu. O, kolejny, kolejny taki. E, to jest Doktor Who Wielki Lucky Block. Ale ja czuję już te... Właśnie. Ło! Co się dzieje? Ale kozackie. <laughs> Nie miał jednak tak dużo życia. Jednak tego nie przetrwał. Kozackie to było akurat. Nie. Dobra, dobra, udało nam się. Udało nam się przeżyć jakoś. E, a to są nieprawdziwe te. E, dobra, tutaj już wiem, co nas czeka z tego też. E, jednak żarcie by nam się przydało, bo już jestem głodny. Mm, sprawia mi frajdę jednak. Zaczęło mi sprawiać prawdziwą frajdę otwieranie tych bloczków. E, <laughs> więc naprawdę fajnie. E, Okej, fajnie by było tego jeszcze wysadzić. Dobra, otwieramy jeszcze e, do pięćdziesięciu i wtedy lecimy. Spokojnie, przeżyję to. No, tak myślałem. Tego nie wystrzeliło tak jak tamtego fajnie. Adios. Build your own TARDIS. Co? Nie. A, dobra, bo to są cały czas rzeczy związane z filmem. E, co, jak on się nazywa? Zombie Doctor. E, czyli zadoktorowany zombie, tak? E, Okej. Ostatni bloczek. No, płyta. Dobra, nie wiem, czy wypada jeszcze więcej rzeczy z tego dużo. Zdaje mi się, że nie. E, tak, trochę przy, przedłużyłem. Chyba już ogarnęliśmy większość struktur. Dobra. E, uda się, dobra. To, drodzy ludzie, e, tym pozytywnym akcencikiem kończę ten oto challenge'ik. Mam nadzieję, że wam się wszystko podobało, że wstawka fabularna wam się podobała. E, Lucky bloczki chciałem sprawdzić, ale nie są jakieś mega fajne. E, kto nie subskrybował mojego kanału, może to zrobić. To by było na tyle. Na razie.